Otwierać! W imię ognia!
A to Feller westchnął seler.
Wiemy, że w środku jest czarodziej Remi Villeroy, skazany zaocznie na śmierć!
Starczy tej grzeczności. Wyważyć drzwi, wchodzimy!
Remi Villeroy, jesteś aresztowany za czarnoksięstwo i konspirację. Brać go!
Tatusiu!
Vesemir powiedziałby nie mieszaj się, ale go tu nie ma. Słowo daję. Jesteście gorsi niż domokrążcy.
Wyjdź, Wiedźminie, bo i dla ciebie znajdę kajdanki.
Pomocy! Oni mnie spalą! Spalą żywcem! A ja nic...
Nic? Nic? A kto pichcił trujące eliksiry? Kto loży czarodziejek pomagał? Raporty im megaskopem wysyłał? Kto za pomocą czarów bełtał ludziom w głowach, he? Znamy się, Remi. Ciebie i twoje występki.
To było dawno. To już się nie powtórzy.
Tak, zadbamy już o to. Skuć go i jego sukę też.
Mamo!
Nie pozwolę na to.
Nikt cię nie pyta o zdanie, mutancie.
Coś mi mówi, że jednak się dogadamy. Bez słów.
Do mnie!
No, ile mam czekać?
Dziękuję. Gdyby nie ty, zabiliby mnie. A Luiza i mały... Strach pomyśleć.
Triss Merigold, znajdź ją. Może będzie w stanie ci pomóc.
O, oby. A tymczasem weź to. Ja z czarami zrywam na dobre. Tobie może się jeszcze przyda, choćby przy następnym spotkaniu z łowcami.
Ta, coś mi mówi, że długo na nie nie będę czekał. Bywajcie. Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.